Tak jak mówiłem, odpaliłem teraz film. Czekamy, a jak chce ktoś dołączyć do mnie i ze mną pograć, to chwila, czekajcie. Chwila. O ten, nie ta małpa, to ten i ty z Kubus to nie moje, te wyżej. Eluwina coś tam, to jest mój nick, czekaj. Mój nick to tutaj jest. Skinka nie widać niestety, kurde.
Bo coś się zlagowało.
Zaraz cię krzepnę. Dobra. Wróciłem. Dobra. Nie parę brainrocików porozdawać, bo mam niepotrzebne. Takiego. Ej, kurde, mam Six Seven. Czekaj, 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 czekaj. Dobra, Six Seven. Kłamie. Six Sevena. Dobra, nie. Six Seven nie, za mocny. Nie, sushi kotek nie, za słaby. 92, 90. O, takiego o 99,8 k rozdam. Zdamy tej osobie, która będzie miała najwięcej łapek w górę w komentarzu. Takiego obrębocika.
Frigo Camelo.
Takiego brainrota. Pumpkin Camelo. Nie znaczy go. A nie, tego nie. Może jakby ta osoba. I jeszcze tego Francito Assassina rozdam dla osoby, która będzie miała druga najmniej, no, która będzie miała druga osoba dostanie tego brainrota, która będzie miała też dużo lajków. Więc tego Frankito i pamiętajcie, żeby swój nick podać w komentarzu, wtedy dodam was i dam wam te brainroty. Która osoba będzie miała więcej te lajków, to wtedy dla niej rozdam te brainrociki.
Kurde, działa. Ciekawego nie leci i zrobię jeszcze odcinek albo live nawet, jak będzie ten evencik. Więc do zobaczenia, na razka.